Witajcie sprzed szarego domku. Spadł śnieg. Tutaj mamy elegancki taki śnieg i tu też widać ślady samochodem. Tu widać bramę, która jest częściowo otwarta. I to w zasadzie ciekawostka z wczoraj. Wczoraj rano wstałem i nie mogłem wyjechać samochodem. Dlaczego? Ponieważ sytuacja była dokładnie taka jak teraz. To skrzydło się otworzyło i ono się w dodatku otworzyło nie do końca. To skrzydło się nie otworzyło prawie wcale. Teraz się otworzyło dosłownie centymetr. No i wczoraj, o, tu widać, dotąd się otworzyło. Wczoraj się otworzyło dotąd. Mniej więcej. <clears throat> Potem z nim długo walczyłem. Udało mi się finalnie otworzyć to skrzydło dotąd, bo tutaj też widać, bo tu dalej jest odśnieżone. W zasadzie przez tyle tak uchyloną bramę udało mi się stąd wyjechać, ale fakt jest taki, że brama nadal nie działa. Tutaj awaryjne otwarcie wprawdzie jest, ale nie mam kluczyka. Oznaczeń to już nie ma żadnych. No nic, wysłałem zapytanie do producenta, że może po zdjęciach powiedział, że się zorientuje, co to jest za siłownik. I może mi powiedz, czy da się coś z tym jeszcze zrobić, czy już niestety nie. Czekamy na informację. A póki co ja idę do pracy. Cześć.
A teraz sobie poglądacie, <clears throat> jak jadę za Teslą chyba. A przy okazji opowiem wam, jak naprawiłem tą bramę, więc naprawiłem ją tak, jak to robi informatyk, reset. Przy czym ja użyłem troszeczkę bardziej zawaluowanej metody <clears throat> i najpierw kazałem bramie się otwierać, otworzyła się losowo, ta końcówka drzwi przesuwała się, no tak czasem 10 cm, czasem 3, czasem zdarzyło się z dwa razy, że 20. No i <clears throat> w efekcie tego kazałem bramie najpierw się otwierać, otworzyła się tyle, ile się otworzyła, potem kazałem jej się zamykać i wyłączałem jej prąd, żeby się zbyt daleko nie zamknęła i potem znowu kazałem jej się otwierać i takim oto sposobem, szarpiąc po kilka dosłownie centymetrów, czasami była też strata, no ale szarpiąc w ten sposób, bo niestety przy uruchomieniu ta brama chyba tam też jeszcze kradła kawałeczek. No ale w efekcie tak naprawdę uzyskałem takie otwarcie, które wystarczyło mi na to, żeby ze złożonymi lusterkami i duszą na ramieniu i dodatkowym obserwatorem po prostu przejechać i wydostać się chociażby jednym samochodem zza bramy. A więc <clears throat> skomplikowana sytuacja, ale ogólnie rzecz biorąc się udało.